Witam was bardzo serdecznie, ludziska, z tej strony osk501, a dziś zagramy sobie w Super Craft Bros. No dokładnie, a więc zapraszam was do oglądania. Okej, siemanko ludziska. To znowu ja, jak widzicie, jestem już na arenie. Znaczy no, w zasadzie jeszcze nie, ale już się ładuje. Jest to arena, która się chyba nazywa, no The End, tak, The End, no bo jakby inaczej. Więc gra zacznie się za 5, 4, 3, no 2, 1 i do boju, do boju. Do boju, do boju. O Boże, jak ja nienawidzę creeperów. Super Craft Bros. Dobra, jest. Poszedł, What the hell? A, się zakamuflował? Teraz I don't know where is he. A! No nie, głupi creeper! Creeper, creeper, creeper. Uciekam, uciekam! Musimy się życie zregenerować. Zregenerować mi się musi żytko. Dobra, ciśniemy go, ciśniemy i teraz, tak, ta, to jest nasz, jest nasz. Jeszcze żyjemy nawet. What? Jeszcze wiedźma, same superklasy. Dobra, spoko, spoko. Jest dobrze, jest dobrze, na razie. Trzeba mieć szansę, żeby wygrać. O, kurde, to jest jakaś potka. To jest chyba życie, czy coś takiego. Dobra, ciśniemy. No, ale on ma dziwne lagi. Yeah! Jest mój. To było piękne. No nie, creeper! O Boże, jak ja nienawidzę creeperów. Teraz sobie to uświadomiłem. A, kurcze. Ten Nochi jest dobry bardzo. Powiem wam, że normalnie to ja cisnę w Craft Bros, a tutaj to kurde ten Nochi widzę, że... To jest ten Nochi? Jezu, no creepery to jest jak dla mnie taka klasa dla takich nubków, którzy się boją walczyć. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie tak. Dobra, teraz ich ciśniemy. A, przeżyliśmy, lol. Nie wierzę w to. Dobra, na tego creepera, na tego creepera. Na tego creepera, wszyscy się rzucają na creepera, nie dziwię się. Ten creeper, ten Noch jest tym creeperem chyba. Dobra, jest. No nie, żal. Żal mi... Nie, to nie jest ten Noch. No nie wierzę, żal mi go. Nie, Noch jest tą wiedźmą. No kuźde! Chodź tu walcz, a nie.
Idioto. No ty też, nie wierzę. Czemu wszyscy rzucają potkami? Ej, dzięki, slime. No. Gdzież on jest? Jezus Maria, jak on wysoko skacze. Dobra, spokojnie, jeszcze go możemy sklepać. Możliwe, że on też się... O, on sobie sam zadaje obrażenia tym też. Dobra, ja się trochę wycofam. Rzucę mu szkieletora. Nie! Uciekać! Mam truciznę! Mam truciznę! What the hell? Gdzie on jest? No. Idioto! Oczywiście bez obrazy. Spoko. Uff, dobra. Dobra, dobra. Aha, bo ten creeper już nie żyje na szczęście, no to okej. No chodź tu, chodź. Naprawdę trucizną. Where is he? Jak on wysoko skacze, what? A, to zrobił akurat. <gasps> Miecz, miecz, muszę go mieć. Nie, muszę go wykorzystać dobrze. Gdzie on jest? Kurde, on tak wysoko skacze, że to jest niesprawiedliwe wręcz. Jeszcze ta wiedźma, nie. <laughs> Już po mnie. Oh god. Też w sumie jeszcze żyje, ale on ma już mnie na hita, więc... No to po mnie. Dobra, ale mam jeszcze jedno życie, a on ma cztery, więc... Nie wiem, jak on to zrobił, ale naprawdę z koksem. Naprawdę... Myślę, że dobry mecz. Biedny creeperek. Spróbuję go chociaż raz zabić dla honoru. No nie, on tak wysoko skacze, że się go nie da trafić, to jest bez sensu. Jest! Dobra, 1 do 3. Jeszcze ta wiedźma go teraz zatruje. Okej. No nie potkami! Gościu, ogarnij się! Ogarnij tyłek! Jezus Maria! Jeszcze ta wiedźma naprawdę. Nie, no moja własna wiedźma mnie zatruła! Seriously? Oh god, już po mnie. Ale zasłużył mi się na to zwycięstwo. No.